Kiedy pytam swoich znajomych wegetarian o powód wybrania tej konkretnej diety bezmięsnej, bardzo często spotykam się z odpowiedzią, że chcieliby oni przeżyć życie, nie robiąc nikomu krzywdy i nie wyrządzając nikomu bólu. Stwierdzenie to ma jednak tylko i wyłącznie sens wtedy, kiedy przyjmiemy, że zwierzęta zdolne są do cierpienia, a rośliny nie. Nazywam się Marek Kamiński i w dzisiejszej Eurece odpowiemy sobie na pytanie, czy rośliny odczuwają ból? Zapraszam. Złożoność tego pytania wynika z jednego podstawowego faktu. Rośliny w odróżnieniu od zwierząt nie dysponują klasycznym układem nerwowym, którego działanie mogłoby stanowić dowód na odczuwanie bólu. Mówiąc językiem potocznym, kiedy człowiek odczuwa ból, wydaje z siebie odgłosy cierpienia oraz stara się aktywnie uciec z miejsca, które wyrządza mu krzywdę. I tutaj pojawia się pierwszy argument mogący przeczyć tezie o odczuwaniu bólu przez rośliny. Jest nim ewolucja. U zwierząt, a więc także i u ludzi, ból stanowi konsekwencję wykształcenia się układu nerwowego, który kontroluje nasze funkcje motoryczne, a więc pozwala nam na ucieczkę od źródła bólu. Rośliny nie posiadają takiej możliwości. Brak ewolucyjnej podstawy do odczuwania bólu nie oznacza wcale, że rośliny nie są w stanie reagować na odnoszone obrażenia. Badania wykazały, że reakcją roślin na szkody jest wytwarzanie specjalnych substancji chemicznych, które mają ograniczyć obumieranie organizmu. Proces ten jednak ma taki sam przebieg u zwierząt i de facto nie wymaga jednoczesnego przekazywania informacji o bólu. I na tym de facto moglibyśmy poprzestać. Poznaliśmy w końcu konkretną odpowiedź. Rośliny nie posiadają układu nerwowego, który mógłby odpowiadać za przekazywanie bólu. Jednakże chciałbym się teraz podzielić z Wami kilkoma znalezionymi przeze mnie przykładami, które mogą świadczyć o tym, że nie znamy całej prawdy. Przedmiotem pierwszego eksperymentu jest mimoza wstydliwa. Ta ciekawa roślina potrafi chować swoje liście pod wpływem dotyku, co stanowi formę mechanizmu obronnego. W eksperymencie mimoza została wystawiona na opary eteru, czyli substancji służącej do znieczulania oraz usypiania pacjentów w trakcie procedur medycznych. W rezultacie roślina na pewien czas straciła możliwość chowania swoich liści oraz reagowania na dotyk, co może stanowić dowód istnienia pewnej formy układu nerwowego. W innym eksperymencie mamy do czynienia z rośliną, do której przyczepiono specjalne czujniki odnotowujące przepływ napięcia elektrycznego. Po oparzeniu jednego z liści rośliny naukowcy odnotowali impuls o wartości 50 mV biegnący wzdłuż łodygi, co może po raz kolejny stanowić dowód na istnienie jakiejś formy układu nerwowego. Na koniec chciałbym przytoczyć rezultat badań prowadzonych przez zespół pod kierownictwem profesora Stanisława Karpińskiego z warszawskiej SGGW. Karpiński i jego współpracownicy wykazali, że poszczególne części rośliny porozumiewają się ze sobą za pomocą impulsów elektrycznych, jednakże ma to miejsce o wiele wolniej niż w przypadku np. zwierząt. Dodatkowo badania wykazały, że rośliny posiadają coś na kształt długoterminowej pamięci, która pozwala im dostosowywać się do stałych warunków klimatycznych.
W podsumowaniu tego bardzo złożonego tematu powiem tak. Odczuwanie bólu wydaje się być wyłącznie cechą zwierzęcą oraz ludzką. Jednakże rośliny wydają się mieć również pewien ekwiwalent układu nerwowego, który odpowiada za przyjmowanie i przekazywanie bodźców. Dzięki temu są one o wiele bardziej złożonymi organizmami, niż może się wydawać na pierwszy rzut oka. Dzięki serdeczne za oglądanie. Jak widzicie, mamy piękną pogodę, także spodziewajcie się jeszcze większej ilości odcinków kręconych w plenerze. Dajcie nam lajka i do zobaczenia za tydzień. Cześć!